Civic Piotra Ilnickiego okazał się najszybszym autem w klasie podczas sobotnich zmagań, pokonując konkurenta w Clio. W trakcie niedzielnego podjazdu Radosław Pogan zdecydowanie przyspieszył i zrewanżował się, wygrywając klasę A2000 przed kierowcą żółtej Hondy.
Pierwszy dzień wygraliśmy, myślę, wydaje, że przez to, że przesychało już. W drugi dzień niestety ustąpiliśmy koledze w Clio. Niewiele, bo niewiele, ale jednak ustąpiliśmy. Mieliśmy tą presję, że za tydzień startujemy w rajdzie zamkowym i był to dla nas taki trening przed rajdem.
Roman Baran, startujący w Open 2000, zapowiadał ostrożną jazdę. Niestety na hamowaniu przed jednym z nawrotów popełnił błąd, parkując auto na kilka sekund na barierze. Co prawda Clio pojechało dalej, ale osiągnięty czas pozwolił zająć miejsce w czwartej dziesiątce generalki. Kibica, który ucierpiał w tym zdarzeniu, przetransportowano do szpitala. Z trzecim czasem w Open 2000 linię mety przekroczył Janusz Jania. Drugi był Kamil Baczyński w Hondzie. Zmagania w klasie przebiegły pod dyktando Tomasza Gajewskiego, który wręcz znokautował rywali. Sobota to siódma, a niedziela piąta pozycja w generalce i oczywiście najszybsza ośka zawodów. Nietuzinkowy pojazd zaprezentował Jarosław Kamiński. Jego tylnonapędowe Renault Alpine A310 z sześciocylindrową V6 budziło spore zainteresowanie. Wystartował jako jedyny w klasie i osiągnął metę obu eliminacji.
Grupa N powyżej 2000 cm to już czteronapędówki z silnikami turbo. W Limanowej zgłoszono w tej klasie 3 Mitsubishi Evo i 2 Subaru Imprezy. Sopocki rajdowiec Stefan Karnabal pierwszy dzień zmagań zakończył z trzecim rezultatem w klasie. W niedzielę jego Lancera już nie oglądaliśmy na podjazdach. Wojciech Bełtowski, którego kibice zapewne pamiętają z rajdowych tras, wystawił N-kową imprezę, która w niedzielę dowiozła go do najniższego podium w klasie. Żółty Lancer Grzegorza Dula jechał niezwykle dynamicznie, jednak zbyt wolno, by wygrać. Dwa razy druga pozycja. Tomasz Myszkier borykał się z problemami technicznymi swojego Mitsubishi. Usterkę udało się usunąć i podjazdy wyścigowe pokonał w pełni sprawnym autem, wygrywając w klasie.
W pierwszym podjeździe miałem duży problem ze skrzynią biegów w samochodzie. W ostatniej chwili, dosłownie na 3 minuty przed startem naprawiliśmy. Znaleźliśmy przyczynę, samochód niezagrzane opony, tak wyjechałem z marszu, nie? Także myślę, że jakby to wszystko było takie zapięte na ostatni guzik, to była szansa powalczyć z kolegą o pierwsze miejsce, ale jestem i tak bardzo zadowolony. To jest samochód jednak grupy N, a nie jakiś tam open, jakim dysponują koledzy, czy A grupy. Także jestem z siebie zadowolony, z samochodu zadowolony. To jest mój trzeci sezon samochodem grupy N. Robi się, no, to już mało, mało zabawne jest w tej chwili. Dla mnie samochód już jestem przyzwyczajony, nie zaskakuje mnie mocą absolutnie. Chciałbym coś szybszego. Jeżeli pozyskam budżet na przyszły sezon jakiś taki w miarę, to na pewno zbuduję samochód do Open i będę walczył o generalkę tylko i wyłącznie.
A grupowe auta o pojemności silnika powyżej 2000 cm poprowadziło tylko dwóch kierowców. Lancerem Evo 6 posłużył się Andrzej Papamichalis. Obie rundy ukończył za jedynym konkurentem, osiągając w niedzielę szóste miejsce w generalce. Grzegorz Duda, jadąc, można by rzec, w domowym wyścigu, pewnie wygrał klasę, przy okazji zajmując odpowiednio drugie i trzecie miejsce w generalce.
No wczoraj mieliśmy troszeczkę problemów z samochodem. No dzisiaj też nie był taki, powiedzmy, stuprocentowy, no ale udało się po prostu te szóste miejsce w tej generalce wyjechać i drugie w grupie, także myślę, że nieźle.
No na pewno było szybko, było mało przyczepnie, to jest jedyny problem tutaj. Ale gratulacje dla organizatora, że udało się to po prostu zorganizować, że Aura w środę mówiła nam nie, nie będzie zawodów. Tutaj mimo wszystko organizator walczył i udało się. No, bardzo się cieszę, piękna trasa. Przełom lipca, sierpnia, czerwiec, będzie świetnie.
Marcin Bełtowski przywiózł do Limanowej potwornie mocny Subaru, jednak jego występ zakończyła awaria silnika już na podjeździe zapoznawczym. Doświadczony i utytułowany Paweł Dytko w białym Evo 10 bardzo efektownie i najszybciej pokonał sobotni podjazd wyścigowy. Ze sporą przewagą został pierwszym triumfatorem wyścigu górskiego w Limanowej. W niedzielę nie przystąpił do rywalizacji. Maciej Dominiak w Lancerze szóstej ewolucji pierwszego dnia pojechał chyba zbyt ostrożnie, bowiem w niedzielę poprawił swój czas o prawie 8 sekund, zwyciężając tym samym w klasyfikacji generalnej 16. ostatniej rundy górskich samochodowych Mistrzostw Polski.
No, trasa jest rzeczywiście świetna, jest bardzo szybka, długa, co też jest bardzo dużą zaletą. No rzeczywiście jest ślisko, natomiast dzisiaj były dość stabilne warunki, czyli było w miarę równo ślisko. Wtedy jakoś łatwiej jest, przewidywalnie łatwiej jest jechać. Na pewno ciekawe będzie pojeżdżenie po tej trasie po suchym, wtedy będzie naprawdę bardzo, bardzo szybko.
Uroczyste wręczenie pucharów dla najszybszych kierowców wyścigu odbyło się w ciepłej i koleżeńskiej atmosferze. Impreza z pewnością przeszła do historii jako udane przedsięwzięcie. Zawodnicy już teraz zadeklarowali swój akces w kolejnych edycjach wyścigu pod Ostrą.
Możecie służyć za wzór tego, jak Automobil Klub może dogadać się z władzami miasta, powiatu i tak dalej. Nie widziałem tego nigdy, ścigam się 10 lat. Wszędzie to, co jest niemożliwe, u was stało się możliwym. Nawet pokonaliście pogodę, także ogromne gratulacje. Dziękujemy za wspaniałe emocje, za wspaniały wyścig. Brawa dla nich. Dzięki, Krzysiu, wielkie pozdrowienia także dla zawodników.
Tak przedstawiała się czołówka klasyfikacji generalnej dwóch ostatnich rund górskich samochodowych Mistrzostw Polski sezonu 2009. Dziękuję serdecznie za wspólnie spędzony czas i zapraszam już dzisiaj na wielkie motoryzacyjne święto. Drugi wyścig górski Przełęcz pod Ostrą 2010. Do zobaczenia w Limanowej.